Hej, ten film to jest eksperyment, także zostaw łapkę w górę pod tym filmem, napisz komentarz oraz udostępnij ten film jakiemuś znajomemu, no i najlepiej, żebyś nie przewijał tego filmu i zobaczył do końca. A ja już tłumaczę, dlaczego coś takiego powinieneś zrobić, jeśli chcesz uczestniczyć w tym eksperymencie. Mogę się założyć, że kliknąłeś w ten film głównie przez miniaturkę i tytuł, a możliwe, że zaciekawił cię ten film dlatego, że jest on całkowicie inny od pozostałych filmów na stronie głównej na YouTubie. Oczywiście, no jakby osoby z powiadomień to jest całkowicie inne grono odbiorców i jakby tutaj ich nie poruszam w tym, co powiedziałem sekundę temu, chociaż pewnie też cię zaciekawił tytuł, jeśli zobaczyłeś taki tytuł w powiadomieniu. Tak jak na samym starcie powiedziałem, film ten jest eksperymentem, który już od jakiegoś czasu chciałem zrealizować, ale troszeczkę się bałem, że jakby ten film będzie miał z 1000 wyświetleń maksymalnie, ale stwierdziłem, że pora zaryzykować. Chciałem sprawdzić, jak właśnie ludzie zareagują na taki typ filmu, który im się wyświetli gdzieś w polecanych, jaki będzie procent klikalności miniaturek, ponieważ zazwyczaj na moim kanale jest to od 13 do maksymalnie 18% klikalności miniaturki. Od razu mówię, że dane z tego filmu opublikuję wam na karcie społeczności za jakieś 5-6 dni i to z takim opóźnieniem, aby po prostu dane były jak najbardziej dokładne. I właśnie chciałem przetestować, ile osób zaciekawi się takim filmem. Również poprosiłem cię o zostawienie łapki w górę oraz obejrzenie do końca bez przewijania i to jest bardzo ważne. Nawet możesz gdzieś odejść od urządzenia, możesz nawet no nie patrzeć na ten film, ale ważne, żeby na twoim urządzeniu był nieprzewijany ten film oglądany. Chciałem zrobić test, aby ten film po prostu trafił do algorytmu jak najdalej i żeby został wybity jak najbardziej się da po prostu. I dlatego chciałem, żebyście mi pomogli w tym i udostępnili również ten film jakiemuś znajomemu. Napisz również komentarz, ponieważ to też jakby do algorytmu się zalicza i też pomoże to temu filmowi w wyświetlaniu się innym osobom, dzięki czemu właśnie będziemy mieli dokładniejszy pomiar, jeśli chodzi o klikalność miniaturki, ponieważ będzie więcej wyświetlonych miniaturek na stronie głównej. Także jeśli wziąłeś udział w tym eksperymencie i udostępniłeś jakiemuś znajomemu ten film, zostawiłeś łapkę w górę oraz komentarz, to jest mi naprawdę mega, mega miło, że chcesz wziąć udział właśnie w tym eksperymencie. No i jeszcze do końca tylko zostało zobaczyć ten film. Także teraz będzie Fortnite, jakby nie wiem, prawdopodobnie nawet nie jesteś odbiorcą mojego kanału, jeśli ten eksperyment wyszedł, także jeśli cię mógłbym o to prosić, no to nie wyłączaj tego filmu. Jeśli za to często grasz w Fortnite'a, no to zapraszam cię do użycia mojego kodu, czyli kodu DEADLE myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. No i jeszcze każdej osobie, która napisze Fortnite, przypnę serduszko. W dzisiejszym odcinku będziemy robili pewne wyzwanie. Mianowicie będę mógł po prostu podnosić tylko ten kolor itemu, który mi się wylosuje na skinie. I może to nie jest mega oryginalny pomysł, ale za to właśnie w sezonie 5 jest naprawdę mega wiele spoconych graczy, dlatego myślę, że całe wyzwanie w tym sezonie może być akurat ciekawe, także zapraszam do oglądania. Dobra, więc generalnie, no to właśnie już jak sobie wejdę w szafkę, to tutaj w ulubionych mam po prostu wszystkie skiny i Travis nam robi za po prostu ten szare itemki. Dobra, i wybrała nam się Zoe. Czyli mogę podnosić tylko fioletowe itemy. Jedna z najgorszych opcji chyba. Naprawdę, to jest jedna chyba z najgorszych opcji. Nie wiem, gdzie to tak polecieć, żeby mieć same fioletowe itemy. Tak jak powiedziałem, mamy 2:30, także Albo będziemy mieli przeciwników, którzy zasypiają przed komputerem, czy tam na czym oni grają. Albo mamy przeciwników, którzy są mega spoceni. O nie, bo ja wylądowałem na itemku, ale go nie mogę podnieść. Czy gdzieś tutaj będzie jakiś lepszy item? O nie, tam ktoś był. Dobra, ja stąd lecę. Pa, pa! Tylko gdzie my teraz polecimy? Trzeba by czekać na drop, no ale z drugiej strony nieposiadanie itemów do pierwszego dropa to nie jest najmądrzejsza taktyka. Nie, no wy sobie ze mnie żartujecie. Wy sobie ze mnie autentycznie żartujecie. Oho. Cały czas jestem tym celem, no nie mogę. Itemy mogę podnosić fioletowe, tylko nie mogę podnosić broni. Dobra, siema. Jest! Fioletowe coś! Mamy fioletową pompę. Jakby nie gram tą pompą, nie lubię nią grać. Pamiętajmy, że tylko możemy pompą grać, niczym innym. Chyba że znajdę coś fioletowego, na przykład fioletowego skara, byłoby super. Może fioletowy skar z tej skrzynki? Nie! Nie! Nie wierzę, co się stało w tym momencie. Może to nie jest skara, ale dobra, co jest? Ale się wystraszyłem. Dobra, nie gram więcej o tej godzinie w Fortnite'a. To jest zbyt straszne. Jeszcze 30 sekund jesteśmy celem. Także chyba komuś wyzwanie się nie uda. Raczej, tak mi się wydaje. Dobra, do stacji, byle do stacji. Siema. Nie! Nie. Nie mogę. W ogóle jestem ciekaw, czy przez ten eksperyment, który nagrałem, to ktoś odkrył mój kanał. Nie, no weź! No przestań. Proszę, daj mi spokój. Co ja robię? Dobra. To jest bardziej ta spocona osoba, mi się wydaje. Co ja zrobiłem? Dobra, udało się. Skar, no nie, ja go nie mogę podnieść. Taki fajny skar. No nie, no. Co? Jak on chyba ma jakiegoś aimbota. Dobra, przestań, kolego, przestań, przestań, przestań. Nie, no nie mogę. Oho. Co się tam dzieje? Nie wiem, ja sobie tutaj wypiję potkę na spokojnie. Dobra, jest! Mamy to.
Jest! Dobra, także udało się jakoś wyjść z tego całym, ale ja mam beznadziejnego aima. Ty, mam 21 bounce padów, co jest? Gdzie on jest? Co? Co? Tak można wyjść? Dobra, jestem w strefie. A ja mam dużo matsów w ogóle. O, ktoś tu idzie. Co jest? Co to było? Nikt nie miał żadnych itemków, które mógłbym podnieść? Bandaże tam były. Nie wiem, mamy strefę, ja się nie muszę stąd ruszać. Mamy dużo matsów, mamy strefę. Czego chcieć więcej? Mamy złą strefę, w sensie musimy tam wejść, ale mamy 18 bounce padów, co jest? Kolego, ty nie wiesz, że mam 18 bounce padów. Dobra, jest. Ile itemów? Weź, przestań. W strefie czy normalnie? W strefie czy normalnie? Normalnie. Dobra, jest. Udało się. W pierwszej gierce się udało. W pierwszej gierce się udało. Także naprawdę mega fajnie, mega fajnie, że się w pierwszej gierce udało wykonać ten challenge. Także co, to by było już na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Twittera, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli kodu DEADLE myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. Będzie mi naprawdę mega, mega miło. Ponadto właśnie zapraszam do wzięcia udziału w naszym eksperymencie. Także miło, jeśli wziąłeś udział właśnie w tym eksperymencie i miło, jeśli obejrzałeś w ogóle ten film, a nie odszedłeś gdzieś od komputera. Także co, ten film się już teraz kończy. Pamiętaj właśnie, jeśli nie wziąłeś jeszcze udziału, żeby zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, udostępnić ten film. No i oczywiście w sumie to tyle. Także co, to by było już na tyle. Dzięki wielkie każdemu, kto dotrwał do końca. No i jeszcze każdej osobie, która napisze Fortnite, przypnę serduszko, także piszcie w komentarzach Fortnite, jeśli chcecie serduszko. Trzymajcie się, no i cześć!